Cześć, muszę wam coś opowiedzieć. Dawno mnie nie było tutaj na kanale, przynajmniej na tym. No, ostatnio mam kontakt z ojcem, matka już nie żyje, ale tak przyglądam się temu wszystkiemu. Oczywiście ojcu pomaga, wiecie dlaczego? W trudnej sytuacji, kiedy była pandemia, inflacja, reszta rodziny czekała, żeby mi się noga powinęła. On jako jedyny tego nie zrobił. No i przychodzą takie momenty, że no, znalazł się w szpitalu. To oczywiście powiedziałem mu, że mu pomogę, ale z rozdzieleniem siostry, reszty rodziny. Oddzielnie. Chcesz, przyjadę, pomogę ci. Cokolwiek chcesz, pomogę. A wiesz dlaczego? A dlatego, że pamiętasz pandemię, pamiętasz inflację i to, że mogło być ciężko w życiu. Ty pytałeś szczerze. Powiedziałem mu, to teraz ja ci pomogę. Dlatego ci pomogę. Pieniędzmi mnie nie przekupisz. Nie wiem, co on czasem tam myśli, ale powiedziałem mu to i raz mu pomogłem, teraz kolejny raz mogę mu znowu pomóc, ale to od niego zależy. Ale powiedziałem mu stanowczo, że z rozdzieleniem mojej siostry, reszty rodziny, jeśli oni mu pomagają, to ja nie mogę w tym uczestniczyć, żeby się nie gniewał, bo nie przyjadę, nie będę w odwiedzinach, dopóki oni nie będą z tobą. Jeśli nie będą z tobą, ja przyjadę, odwiedzę ciebie, pogadamy sobie, ale z nimi już nie będę. I stanowczo o tym mówię. Tutaj, bo wyszły jakieś takie wściekłości, do mnie gadał, że był bardzo zły na nich. Widzę, że ta relacja w ogóle się nic nie zmieniła, ja już długi czas kontaktu z nimi nie mam. Ja odżyłem. Już pomijając inne problemy, ja naprawdę odżyłem. Bardzo. Z tą rodziną, jak nie mam kontaktu, pewne rzeczy się naprawdę zmieniły. Żyję dużo spokojniej. Po śmierci matki, bo już trochę czasu minęło. Ja tutaj sytuację też powiem, bo akurat ja w to wierzę i też mam inne spostrzeżenie na to wszystko. Zjawiska paranormalne tak zwane. Ja nieraz podczas snów czułem obecność matki. Nieraz też nawet za dnia też czułem gdzieś obecność, więc ja tak odbieram to trochę inaczej. I to, że matka nie żyje, to tak naprawdę dla mnie jakby jeszcze żyła. To jest ciekawe takie, bo nie wiem, jak wy macie takie odbiory, że jednak czujesz obecność albo energię tej osoby. I doskonale wiesz, że to jest na przykład matka, że ona gdzieś tu jest w pobliżu lub tak jak mówię zawsze podczas snów, najczęściej to się zdarzało, sny świadome. Sny świadomie najbardziej mnie zastanawiają, bo tak jakbyś był naprawdę z matką, ja bym z nią przebywał, rozmawiał. To jest trochę ciekawe, tu nie było tak, że jest jakaś taka zmiana, że jednak coś tobą kieruje, że jest inaczej jakoś. Tutaj bym tego tak nie powiedział. No są też takie sny, zdarzają się tak, jakby to było niekontrolowane, ale w większości jest tak, że jest świadomie.
To na tym tak, tyle tak mniej więcej. Tak, żebyście to różnie nie odbierali, ja to tak, ja wierzę w te rzeczy i inaczej zupełnie do tego podchodzę, żebyście też wiedzieli. Każdy ma tam jakieś swoje spostrzeżenia, tak samo ja. Ale wracając jeszcze do realnego życia, nie mam kontaktu z nimi w ogóle. Najśmieszniejsze to chyba z tego wszystkiego jest, że siostra czasem próbuje mnie traktować, aby się nic nie stało. Po tym wszystkim ja tak przeanalizowałem to życie całe i stwierdzam, że no nie mam możliwości, żebym ja się spotkał z moją siostrą, pogadał sobie, aby nic się nie stało, będziemy sobie gadać, rozmawiać. Takiej opcji nie ma. Po pogrzebie żeśmy się spotkali, ja też z nimi w ogóle nie, nie rozmawiałem. Nie mam zamiaru nawet w ogóle z nimi rozmawiać. I do tej pory tak samo też z moją siostrą nie chcę rozmawiać i z rodziną, z ciotką, wujkiem tak samo nie chcę absolutnie rozmawiać. Nie mam zamiaru z nimi mieć w ogóle kontaktu. Nie chcę, po prostu nie chcę i czuję się z tym dużo lepiej. Z ojcem jeszcze rozmawiam. Po tym wszystkim z ojcem jeszcze rozmawiam, chociaż powiedziałem mu wszystko, co mnie męczy, co boli. Mówię, wiecie, co mnie jeszcze wkurza najbardziej? Że jest taka cicha faworyzacja jeszcze mojej siostry. Oni ją bardzo cicho wspierają. Nie mówią tego wprost, ale ja im za nich to wszystko mówię, że mocno ją popierają i dlatego jest jak jest. I mówię to, że ja czuję się zawsze gorzej, że zawsze źle mnie traktowali, a tak widzę po ojcu, jakby do niego dotarło, że jednak ja jestem inny, że zupełnie jestem inną osobą. Coś do niego dociera, im człowiek ten starszy jest i to, że mu kilka razy pomogłem, coś by do niego docierało, ale i tak jestem ostrożny. Uważam, że mam swoje życie, też trzymam dystans od wszystkiego. Co do tutaj ojca jeszcze, jeśli naprawdę by było ciężko, to tylko służbowo. Dogadaliśmy się przez es em esy wyjątkowo, po telefonu bym na pewno nie odebrał i nie ma takiej możliwości. I to nie, że ja trzymam gniew, słuchajcie, w sobie. Nie, nie takie, nie o takie rzeczy chodzi. Słuchajcie, ja tak podsumowuję trzydzieści lat życia rodzinnego starego i uważam, że siostra mi w niczym nie pomogła. Ja do dziś tak mówię. To, że mieszkałem na jej mieszkaniu, okej, za to mogę podziękować i zawsze będę dziękował, ale to tylko tyle. Bo ja żadnej pomocy, żeby się wydostać z tego patologicznego domu, w tym, co byłem w przemocy psychicznej od strony ojca i od matki alkoholiczki, gdzie piła bez przerwy i wszystkie gniewy, żale były kierowane do mnie. Ojciec też się śmiał, drwił ze mnie i rywalizował ze mną o wszystko, nawet o kobietę, więc ja już o tym nieraz mówiłem, no to takie mówię, przykłady podaję, no to, no to jest śmiechu warte, ale wracając, jak jeszcze mieszkałem w domu rodzinnym, no to To nie da się tak. No słuchajcie, to się pamięta do dziś, chociaż jestem dużo starszy na ten moment. To się nie da naprawdę tak żyć, żeby było wszystko normalnie. Halo, cześć, wszystko jest okej. Nie, nie, nie. Nie było rozmowy, nie porozmawialiśmy z siostrą, też nie porozmawiałem. Próbowałem się otworzyć, odzewu nie było, nie chcę rozmawiać, a myśli, że będzie służbowo ze mną rozmawiać, czy ewentualnie tak, jakby się nic nie stało. A dodam jeszcze, że ojciec tak zawsze robił, że potrafił naprawdę dużo krzywdy zrobić, a później zachowywać się, jakby się nic nie stało. No to nie ma takiej opcji. No słuchajcie, pierw rozmowa, musimy sobie wszystko wyjaśnić. Może wtedy by doszło do jakiegoś porozumienia, ale tak na ten moment nie. I wracając jeszcze do mieszkania matki, bo tu jeszcze o to wszystko się rozchodzi, gdzieś napędzili mi tutaj zagrożenia troszkę, bo coś tam ojciec zaczął się odzywać z tym, że on się nie chce wtrącać, co my chcemy z tym mieszkaniem zrobić. Tak naprawdę to moja siostra może sobie z tym mieszkaniem co chce robić, bo w sumie, tak jak mówiłem, chciałem to przepisać wszystko na nią. A poza tym, jak dzwoni mi adwokat z jej strony i rozmawia ze mną o tym, ja powiedziałem wprost. Ja ze wszystkim się mogę dogadać, możemy sobie porozmawiać. Oczywiście z tego, co wyszło, że siostra nie ma jakichś tutaj wrogich nastawień do mnie, no i ceni się to bardzo. Także muszę to powiedzieć, naprawdę cenię to. Ale ze wszystkim się idzie dogadać pokojowo. A do, ale do czego tu zmierzam? Jeśli zaatakuje moją nową rodzinę, jeśli zacznie mi mieszać w moim życiu nowym, no to wypowiada wojnę totalną. Ja już powiedziałem to ojcu, że może mieć naprawdę przykre zdarzenia w swoim życiu, jeśli nie da mi spokoju w moim. Będę zawzięty i tutaj powiem, że wypowiem jej taką wojnę, że jej zniszczy całkowicie życie. I chyba to zrobię, bo jeśli ona mi zniszczyła tyle lat życia, poza tym była utrata dziecka, co nie winię ją za to, ale to, że zrobiła, że napisała mi maila takiego, że wygarnęła mi całe życie, kiedy ja straciłem dziecko i naprawdę miałem sporo turbulencji w swoim życiu przez to, że nas wyrzuciła z mieszkania, no to sorry, nie mam o czym rozmawiać. Minęło już naście lat i ja nie mam zamiaru rozmawiać, bo im się wydaje, że jak już trochę lat minęło, to będzie zajebiście, że będziemy sobie rozmawiać. Nie, nie będziemy rozmawiać. Nie ma takiej opcji. I tutaj właśnie się jeszcze zastanawiam z tym mieszkaniem, czy by nie było jakiejś kombinacji. No oczywiście, ja żadnych kluczy nie mam, dostępu do mieszkania nie mam. I jeszcze ojciec do mnie coś powiedział, że ja mam połowę opłat płacić. No słuchajcie, no nie. Za co ja mam płacić? Za to, że ja jestem niby współwłaścicielem mieszkania, gdzie nie mam dostępu do tego mieszkania, ani klucza, ani nic. Nikt ze mną nie rozmawia o mieszkaniu. To o czym mamy gadać? Ja się tutaj na prawie nie znam, ale jak ona czeka po prostu, żeby później mi odebrać to mieszkanie, to połowę mieszkania, okej, nie ma problemu. Tylko bez wojny, żeby mi tutaj wojny nie wypowiadała, że jestem znowu najgorszy drań i najgorszy synek z całej rodziny, bo oczywiście byłem ofiarą przemocy w tej rodzinie.
I cała rodzinka myślała, że ja będę usługiwaczem całej tej rodziny. Po latach to wspominając, jak stary wybudował firmę. Dla mnie niby, że buduje mi przyszłość, ale zobaczcie, jak on pomyślał tutaj, żeby później pracować na niego. Tak jak matka pracowała na niego, że on imprezował wszędzie, chodził sobie na imprezy, no miał kasę za darmo, tak naprawdę można powiedzieć, czuł się szefem rodzinnej firmy, gdzie jego żona pracowała na niego, gdzie ją wykorzystywał perfidnie. Myślał, że zbuduje sobie też taką firmę i mnie będzie tak samo wykorzystywał. Widzę, że ich to boli, oj, jak ich to boli do dziś. Że ja poukładałem sobie sam życie, że ja mam swoje życie poukładane, dom i rodzinę. Oni myśleli, że ja się wywrócę, że ja sobie nie dam rady i będą się śmiać ze mnie. Pomylili się bardzo, bo stracili wszystko. Tak naprawdę stracili syna i siostra straciła brata. Nie doszło do rozmowy, nie rozmawiamy. Ona widzę, że też nie, nie chce rozmawiać, no to jak mamy rozmawiać? Nie da się tak i nie mam zamiaru. Dlatego też tak tutaj o tym wszystkim myślę, czy nie będzie jakiegoś ataku z jej strony, żeby zabrać mi całkowicie mieszkanie, dlatego też ja chcę zrobić tak, że jak będzie bardzo chciała, okej, przepiszę jej to, bo pieniądze nie są dla mnie najważniejsze, a spokój w życiu. I niech nie próbuje, że zakłóci mi znowu moje życie rodzinne, albo udowadniając, że jestem bardzo złym człowiekiem. Niech zabiera to, co niby jej i niech trzyma się z daleka ode mnie, bo to jest bez sensu w ogóle, żeby dalej takie relacje kontynuować. Oni wiedzą, że porażkę ponieśli. Widzę to po nich. Naprawdę geniusze, kuzyn i siostra po studiach, naprawdę prace rewelacyjne, wszystko, ale życie niepokładane. I nie o to chodzi, słuchajcie, ja naprawdę nie, nie cieszę się z tego, ale po co atakowali mnie, próbując zrobić ze mnie idiotę? I wszystko wyszło, że miałem być dla rodziny, dla wszystkich, ale nie dla siebie. Ja nie miałem w ogóle swojego własnego życia. Ja miałem wszystkim służyć, dla wszystkich wszystko robić, bo jak się nie dostosowałem do nich, to byłem bardzo złym człowiekiem. Porównywali mnie do ojca oczywiście, bardzo złego człowieka, brudasa i bardzo dużego poniżacza i cały czas do niego mnie porównywali. Gdzie tak naprawdę jestem innym człowiekiem. Już nie o to chodzi, ale my charakterami różnimy się. To, że jesteśmy fizycznie podobni do siebie, ale charakterami się bardzo różnimy i to wszystko tu się nie zgadzało. Dziś mogę powiedzieć, że rzucili na mnie projekcję tak zwaną. To się tak w psychologii mówi, że przenieśli wszystkie swoje problemy na mnie, zwalając całą winę, jakbym to ja był winny za wszystko, za ich problemy. Tak naprawdę te wszystkie ich problemy przerzucili na mnie. To się tak mówi, tak, projekcja w psychologii. Dziś po takim czasie żyje mi się dużo lepiej, jest lepiej, ale bez rodziny. Czy warto było zerwać kontakt? Albo ograniczyć, odciąć kontakt, bo nie tyle co jest zerwany, nie, nie jest do końca zerwany, ale odcięty. Warto. Nie doświadczacie tych toksycznych relacji, nie jesteście struci emocjonalnie i to się najbardziej ceni.